Witam wszystkich. Jeżeli chcecie wymienić stycznik w klamce lub wymienić całą klamkę, tak jak w moim przypadku, w klapie bagażnika, lub wyciszyć sobie tęże klapę, albo zamontować kamerę cofania, będziecie zmuszeni do tego, żeby zdjąć tapicerkę z klapy bagażnika, czyli tą plastikową osłonę. A jak to zrobić, zobaczycie na filmie. Także zapraszam do oglądania. Żeby zdjąć tapicerkę, czyli tą plastikową osłonę klapy bagażnika, najpierw trzeba zdjąć dwie spinki tutaj i stosując Torx piętnaście wykręcić dwie śrubki właśnie w tych miejscach. Te spinki demontujemy w ten sam sposób, jaki pokazywałem na filmie o demontażu podszybia, czyli ten środkowy element najpierw wyciągamy lekko, pociągamy i teraz wyciągamy całą spinkę. Tak samo z drugiej strony. Jeżeli chodzi o śrubki, które znajdują się w uchwytach zamykania klapy bagażnika, Torx piętnaście i odkręcamy. Popatrzcie, tutaj teraz zniżę troszkę klapę, odchylę Wam plastik i teraz poświecę latarką. O, teraz powinno być widać. Są spinki jedna, oczywiście z drugiej strony symetrycznie druga i pewnie tu jest jeszcze kilka takich spinek. A ja postaram <laughs> się Wam zaoszczędzić ich zrywania czy klejenia. Później, co najgorsze by było klejenia tych zaczepów. Nie wiem, czy, <laughs> czy nie poświęcę kamery, bo włożyłem tam i wcisnąłem latarkę. Teraz wciskam kamerę. Chodzi o to, żeby, nie wiem, czy widzicie, żeby wcisnąć ten plastik pomiędzy blachę a tą zieloną spinkę, bo wtedy, jeżeli nawet uszkodzimy, to tylko spinkę, a chodzi o to, żeby nie, nie zniszczyć tego zaczepu czarnego y, połączonego razem z y, tą plastikową obudową tylnej klapy, czyli klapy bagażnika, no bo wtedy będzie problem. Poszło. Widzicie? O, teraz widzicie, poszło i spinka cała. Teraz następna. Z tego, co przed chwilą udało mi się zauważyć, spinki są tutaj. Później zaraz kolejna. Nie wiem, czy będzie jeszcze więcej, zaraz zobaczymy. Ale nie będę tego robił po kolei w kółko, że tak powiem, z tej strony, tylko zrobię to, jakby to powiedzieć, symetrycznie, czyli najpierw jedna strona, później druga i tak po kolei, żeby zdejmować tą, tą osłonę Od dołu, powiedzmy od zderzaka w kierunku szyby, ale jak to w efekcie będzie wyglądało, to zobaczycie, jak ją zdejmę całą. Będziecie widzieć dokładnie, ile tych spinek jest, gdzie są umiejscowione, tak żeby wy nie musieli sobie ich uszkodzić, tylko będziecie wiedzieli, gdzie, co i jak. Teraz zobaczcie, tutaj wyjąłem jedną i drugą z tych spinek zielonych, a tam jest już kolejna, następna. Widzicie to? Dzisiaj jest akurat ciepły dzień, więc te plastiki są w miarę miękkie, co akurat sprzyja takim pracom. Trochę gorzej, gdyby była zima, wtedy można sobie powyłamywać niestety te plastiki. No ale cóż, jak kogoś dopadnie awaria w zimie, nie ma wyjścia. Tutaj widzimy, jak siedzi właśnie spinka. Podważamy i wyjmujemy. I tak to się robi właśnie bez jej zrywania. Zobaczcie, ile tych spinek tu jest. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Z jednej strony to samo tutaj. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Pewnie jeszcze będą tam głębiej. O, tu nawet nam się oderwała. Tu nawet nam się oderwała jedna spinka w środku. Aha, tutaj nie ma. A brak spinki, zobaczcie. Fabrycznie zabrakło. Pokażę Wam coś jeszcze. Tutaj rzut, żebyście wiedzieli. Wchodzę tutaj pod, pod tą tapicerkę, pod tą osłonę. Tu mamy te pierwsze brzegowe, że tak powiem, e, spinki. Ale uwaga, teraz tam dalej, nie wiem, czy to będzie widać. Bardzo głęboko są, także tutaj brakuje jednej spinki, widzicie to? Tu jest taki pusty element, tutaj trzeba będzie dokupić. Czarny element, taki troszkę błyszczący. I to jest, mi się wydaje, tutaj kolejna spinka, widzicie? Tu pokazuję tym czerwonym, tym czerwonym plastikowym nożykiem. Także tu też trzeba będzie delikatnie pociągnąć, nie urwać sobie tego. Teraz uwaga, kolejne zaślepki znajdują się tutaj, pod klapką lampy wstecznej. Tu wystarczy podważyć lekko. Popatrzcie. Tutaj, gdzie pokazuję. O, moment. W tym miejscu, gdzie pokazuję palcem, jest taka nieco spinka. Trzeba będzie chyba ją po prostu ścisnąć i wyjąć, że tak powiem, z mocowania.
I tu kolejna zagwozdka, zobaczcie. To, co Wam pokazywałem z tamtej strony, co prawda, ten element da się popchnąć. Czekajcie, żebym potrafił Wam pokazać w tą stronę. O, tak. Że on się zmieści w ten otwór, w który tutaj wchodzi i można by to pociągnąć, ale tutaj dalej jest drugi uchwyt zaczepu, tutaj ten, i coś podobnego jest tutaj wyżej, czyli trzeba to po prostu tak jakby ścisnąć i jedno, i drugie, żeby to móc razem pociągnąć i nie zerwać jednego z nich. Być może coś lepiej teraz będzie widać. Tu jest ten drugi zaczep, a tutaj ten pierwszy dolny. Do tego jest dostęp ok. Natomiast ten drugi jest bardzo kiepsko tam się dostać. Spróbuję czymś takim pociągnąć go od tyłu, bo w ten sposób go trzeba jakby przyciągnąć, ścisnąć. Ale na ile to, ile to się uda, to zaraz zobaczymy. No niestety nie dam rady z kamerą, bo potrzebuję rąk. Teraz nie wiem, czy, czy będzie widać tutaj. O, to jest ten pierwszy tutaj zaczep, a ten drugi tu. Już idą, chcą wyjść, ale coś jeszcze trzyma z drugiej strony. Tam jest latarka akurat. Będę szukał dalej. Ale te dwa już udało mi się zwolnić. Jeden palcem, drugi śledziem do <laughs> namiotu, jako hakiem takim. Te zaczepy mamy zwolnione. Szukamy dalej. Uchylę to, o, tu jest. Wydaje mi się, że tam będzie, tu w tym miejscu będzie zaczep. No i ten zielony, który pokazywałem wcześniej. Po zdjęciu pokażę Wam, ile w sumie jest spinek i zaczepów. Zaczynamy od prawej strony. Tutaj widzimy raz, dwa, trzy, cztery. W środku piąta, szósta. To samo z tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery. Piąta. Tej oryginalnie tutaj nie było, brakowało. Ale uwaga, najgorsze jest zdjęcie tejże e, spinki. Właściwie to nie jest spinka, tylko taki wypust. Delikatnie podważyłem, udało się wyjąć. Niestety z drugiej strony przykra sprawa i to są właśnie e, najgorsze e, momenty, <laughs> bo nie wiem, czy to się da przykleić. Po prostu podważając oderwałem jeden z tych zaczepów. Mam nadzieję, że jakoś to na ciepło sobie dam radę skleić delikatnie, na gorąco. Natomiast tutaj dokupię dodatkową spinkę. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda od strony klapy bagażnika. Po kolei mamy jeden, drugi, trzeci, czwarty otwór. To samo z drugiej strony. I To są właśnie te otwory. Natomiast te dwie zielone spinki wchodzą tu i tu, a te grube, które tutaj niestety mi się zerwały, jedna wchodzi tutaj, a ta łamana tutaj. Użyłem do tego takiego dużego śrubokręta. Z jednej strony elegancko udało się podważyć i otworzyć, z drugiej niestety puściło, a jakoś sobie z tym będę musiał poradzić. Oprócz spinek należy wspomnieć o tych dwóch zaczepach, dość problematycznych, bo trzeba je ścisnąć specyficznie, jeden z tej strony, drugi z tej. No, teoretycznie można z dwóch stron, ale tak jest łatwiej tutaj takim hakiem, powiedzmy, od tej strony ścisnąć. Tutaj palcem damy radę od tej. Te zaczepy wchodzą właśnie tutaj w te dwa otwory, które widać. Jest z nimi drobny kłopot, ale można sobie poradzić, stosując właśnie jakiś hak. Ja użyłem śledzia do namiotu. Także jeżeli będziecie chcieli sobie wymienić y, mikrostek zamka, wyciszyć klapę bagażnika, czy też podłączyć kamerę cofania, mam nadzieję, że przyda Wam się tenże instruktarz i nie wyłamiecie sobie żadnych z zaczepów ani spinek.